Cześć, z tej strony Łukasz Kaczmarek, witam Was na kanale Murawa T V. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, a teraz zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym opowiem o bardzo ciekawym transferze, który może przeprowadzić Śląsk Wrocław. Zapraszam. Jak poinformowała wrocławska Gazeta Wyborcza, istnieje duże prawdopodobieństwo, że zawodnikiem Śląska Wrocław wkrótce zostanie Juan Muniz. Hiszpański pomocnik to triumfator Mistrzostw Europy U dziewiętnaście z dwa tysiące jedenastego roku, na których zdobył jednego gola. Obecnie reprezentuje barwy hiszpańskiego drugoligowca Gimnàstic de Tarragona, z którym związany jest do końca sezonu. Muniz to nominalnie środkowy, ofensywny pomocnik, lecz z powodzeniem może także wystąpić jako prawy lub lewy napastnik. Taka wszechstronność byłaby dla Urbana szczególnie wartościowa, biorąc pod uwagę przydarzające się kontuzje. Na przykład od września nieobecny dla trenera Śląska jest nieprzerwanie leczący uraz Michał Mak. dwudziestopięcioletni Hiszpan to wychowanek Sportingu Gijon. W Tarragonie występuje od dwa tysiące szesnastego roku. W premierowym sezonie rozegrał dwadzieścia cztery spotkania, w tym dziewiętnaście od pierwszego gwizdka, kończąc go jednak zaledwie z czterema bramkami. W sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście rzadziej już wybiega w podstawowej jedenastce. Dotąd uczynił to jedynie sześciokrotnie, a jego największym osiągnięciem jest jedna asysta, jaką zanotował w styczniowym pojedynku z Rayo Vallecano. Wrocławianie do rundy wiosennej przystąpią jako dziesiąta drużyna Ekstraklasy z czterema punktami straty do grupy mistrzowskiej. A teraz wiadomości z Włoch. Luigi Di Biagio przejmie obowiązki selekcjonera włoskiej kadry narodowej podczas najbliższych meczów towarzyskich. Di Biagio poprowadzi Italię w prestiżowych sparingach z Argentyną dwudziestego trzeciego marca w Manchesterze oraz Anglią dwudziestego siódmego marca w Londynie. Włosi pozostawali bez selekcjonera od zwolnienia Gian Piero Ventury po klęsce barażowej ze Szwedami skutkującej brakiem udziału tak utytułowanej kadry na Mistrzostwach Świata w Rosji. Di Biagio, w przeszłości defensywny pomocnik Romy, Interu i reprezentacji Włoch, do tej pory trenował jedynie reprezentację Italii do lat dwudziestu i dwudziestu jeden. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, dajcie łapkę w górę, a w komentarzach napiszcie, jak oceniacie transfer Muniza do Śląska Wrocław. Do zobaczenia, do usłyszenia już w następnym odcinku. Cześć!